Utwór ten, proszę Państwa, wprowadził nas w atmosferę jubileuszu i wszystkich imprez towarzyszących, które będą odbywały się od dnia jutrzejszego. Dlatego też bardzo proszę Panią Burmistrz o krótką informację na temat nadchodzących wydarzeń przez najbliższe 3 dni.
Proszę Państwa, w punktach. Jeszcze dzisiaj o 18:00 Dzień Działacza Kultury w Giżyckim Centrum Kultury. Serdecznie zapraszam w imieniu Giżyckiego Centrum Kultury. A będzie można także w Giżyckim Centrum Kultury w Białej Galerii obejrzeć wystawę, którą własnym sumptem przygotował nasz mieszkaniec, pan Kazimierz Pietrachowicz. Za co oczywiście jesteśmy mu bardzo wdzięczni. Jutro 9:30 Twierdza Boyen, otwarcie dwóch wystaw historycznych, tak jak już wspominałam, przygotowanych przez byłych mieszkańców naszego miasta. I jednocześnie o 9:30 rozpoczyna się pierwszy transgraniczny turniej w piłce nożnej chłopców i dziewcząt. To jest turniej Małego Ruchu Granicznego na Orliku przy Szkole Podstawowej nr 7. Mamy nadzieję, że to będzie taka pierwsza inicjatywa, która będzie miała ciąg dalszy właśnie w Giżycku. Jest to wielkie wydarzenie, ponieważ współpracujemy tutaj między innymi z Centrum Dialogu Polsko-Rosyjskiego. Jest to wydarzenie nie tylko o charakterze tutaj naszym regionalnym, ale międzypaństwowym. Przed Euro mecze Polska-Rosja, także tylko w Giżycku. Proszę Państwa, tak jak mówiłam, jednocześnie te turnieje się zaczynają z naszymi wystawami. Nakłada się na to wiele różnych imprez. Już o godzinie 10:30 jutro na placu powitanie wojsk naszej 15. Brygady Zmechanizowanej pod dowództwem pana generała Piotra Błazeusza z udziałem, absolutnie z udziałem dowództwa naszych wojsk. Tutaj na placu Piłsudskiego powitanie żołnierzy, którzy wrócili z Afganistanu. To bardzo ważne, bardzo ważne wydarzenie w trakcie obchodów 400-lecia. O godzinie 11 w Ekomarinie otwarcie wystaw, w tym wystawy Giżycko Widzę i rozstrzygnięcie konkursu fotograficznego. Nasi mieszkańcy wcześniej robili zdjęcia, był konkurs, są już wyłonieni laureaci, także będzie wręczenie nagród. Tam też krótki koncert orkiestry wojskowej, ponieważ jednocześnie w naszym mieście odbywa się przegląd orkiestr wojsk lądowych. Mamy okazję zobaczyć kilka najlepszych orkiestr, które działają w Polsce, w tym reprezentacyjnej orkiestry wojsk lądowych.
Proszę Państwa, no i oczywiście naszej orkiestry giżyckiej także. Potem o godzinie 13 w Ekomarinie jutro zapraszam serdecznie wszystkich. Konferencja turystyczna. Konferencja turystyczna pod hasłem Marka Giżycko. Będzie bardzo dużo ze strony fachowców, osób, które świetnie się znają na promocji miast. Dużo o rozwoju turystyki, o promocji, o różnych zagadnieniach, które mogą interesować nie tylko ludzi z branży. I potem o godzinie 17 uroczysta msza święta w Sanktuarium Świętego Brunona. Serdecznie zapraszam, msza z udziałem księży różnych wyznań. Po mszy koncert w sanktuarium w wykonaniu orkiestry reprezentacyjnej Wojsk Lądowych z udziałem solistów. Msza święta, przypomnę, godzina 17, Sanktuarium Świętego Brunona. I wreszcie rozpoczęcie koncertów około godziny 20, bodajże na pasażu portowym. Na pasażu portowym. Pierwsza próba, zobaczymy, czy nam się uda takie przedsięwzięcie na pasażu portowym, właśnie koncert, inauguracja orkiestr wojskowych. Sobota, godzina 10, a właściwie przed 10, rusza parada sprzed dawnego Orbisu przy ulicy Dąbrowskiego, z parkingu, ulicą Warszawską, Plac Grunwaldzki, 1 Maja. Dochodzimy tutaj do Placu Piłsudskiego. Parada już w tej chwili liczy około 1000 osób, większość będzie przebrana. W tym w paradzie wezmą udział również oczywiście Orkiestra Wojskowa, oczywiście nasi goście z różnych miast partnerskich, zaprzyjaźnionych nie tylko z miastem, ale również z powiatem giżyckim. Powiat na tą okazję zaprosił także swoich partnerów. No, jest nam z tego powodu bardzo miło. Proszę Państwa, parada dojdzie tutaj do Placu Piłsudskiego i tutaj szybciutko się ustawimy i będzie inscenizacja nadania praw miejskich 400 lat temu w wykonaniu grupy Jacentego Ordowskiego. To jest grupa z Gniewu, grupa rekonstrukcyjna, która przedstawi nam dawne czasy. Jednocześnie będziemy mieli okazję tu na placu zrobić sobie wspólną fotografię i jeszcze raz posłuchać piosenki Chwytaj w żagle wiatr.
Będzie jeszcze niespodzianka. Niespodziankę, nie wiem, czy mam zdradzać niespodziankę. Nie, niespodzianek się nie zdradza, więc nie zdradzam niespodzianki. I to jest sobota i potem można pójść znowu do Ekomariny na konferencję historyczną. Proszę Państwa, same sławy na konferencji historycznej. Profesor Małek z Uniwersytetu Toruńskiego prowadzi całość, profesor Białuński, nasz rodzimy profesor, ale również profesorowie, doktorzy z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego będą mówić o historii naszego miasta. Koniecznie trzeba przyjść. Godzina 13, sobota, Ekomarina. I wreszcie godzina 18 na pasażu portowym koncerty orkiestr wojskowych, a godzina 20 finałowy koncert wieczorny z udziałem Marka Torzewskiego, tenora, który świetnie, myślę, nas wprowadzi w klimat euro. Mam nadzieję, że zaśpiewa swój znany utwór Do przodu Polsko. W niedzielę wielbiciele sprzętu sportowego o godzinie 17 mogą przyjść, obejrzeć sprzęt sportowy, sprzęt wojskowy tu militarny, tu na placu Piłsudskiego i od 18 pokazy musztry wojskowej w wykonaniu orkiestr, połączony koncert wszystkich orkiestr i podsumowanie przeglądu, ponieważ odbywa się to w trybie konkursowym. Proszę Państwa, równolegle będą się odbywały regaty armatorów, drugi raz w Giżycku i jednocześnie jeszcze odbywają się Mistrzostwa Europy Juniorów w piłce ręcznej w COS-ie. Mamy bardzo dużo przedsięwzięć, wszystkie musimy zrealizować. Zapraszam serdecznie. Następna odsłona Dni Giżycka, 7-8 lipca, koncerty, kulinaria, rozrywki, jarmarki, czego dusza zapragnie. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, po zakończeniu dzisiejszej uroczystej sesji zapraszam wszystkich Państwa przed urząd, abyśmy mogli posadzić dąb, drzewo z okazji jubileuszu miasta. Następnie zapraszam do wspólnej fotografii. Fotografię będzie można odbierać, wywołaną fotografię będzie można odbierać od 1 czerwca w Biurze Rady Miejskiej. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo będą chcieli odebrać tę pamiątkę, bo myślę, że raz na te 400 lat warto zobaczyć, kto w tej sesji brał udział. Natomiast po fotografii zapraszam Państwa na poczęstunek w sali Urzędu Stanu Cywilnego, a jednocześnie do wpisów w honorowej księdze 400-lecia. Jest to księga, która została wydana specjalnie na tę okoliczność, natomiast w sobotę zostanie wyłożona na placu Piłsudskiego, aby wpisów do niej mogli dokonać także mieszkańcy miasta Giżycka.
Drodzy Państwo, 21. uroczystą sesję Rady Miejskiej uważam za zamkniętą. Zapraszam Państwa przed urząd do posadzenia drzewa i wspólnej fotografii.